Witamy Państwa w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Przed Państwem podsumowanie najważniejszych miejskich wydarzeń. Oto, co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. W naszym województwie trwają ferie zimowe. Ruszyły konsultacje społeczne do Gminnego Programu Rewitalizacji. Zakończyła się rozbiórka pawilonów przy ulicy Pestolloziego. Miasto kompleksowo wspiera osoby bezdomne w Elblągu. W stolicy rozmawiano o elbląskim porcie, a także inne ciekawostki i wybrane daty z elbląskiego kalendarium historycznego. Zapraszamy! 22 stycznia w naszym województwie rozpoczęły się ferie zimowe, które potrwają do 4 lutego. Tradycyjnie, jak co roku, dzieci i młodzież podczas dwutygodniowej laby w Elblągu nie będą narzekać na nudę. Elbląski samorząd wspólnie z miejskimi instytucjami przygotował bogatą ofertę zajęć sportowych, kulturalnych i rekreacyjnych. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji udostępnił niemal wszystkie swoje obiekty, na których przez całe ferie odbywają się różnorodne zajęcia sportowe. Dla tych z kolei, którzy preferują spędzić czas w kreatywny sposób, bogaty i ciekawy wachlarz propozycji przygotowała w swoich filiach Biblioteka Elbląska oraz Młodzieżowy Dom Kultury. Jak co roku w elbląskich szkołach podczas ferii odbywają się także półzimowiska. W tym roku organizowane są w 5 placówkach. W dwóch turnusach weźmie udział prawie 700 dzieciaków, na których czeka moc atrakcji, m.in. zajęcia sportowe czy artystyczne. Warto dodać, że gmina Miasto Elbląg dofinansowała organizację półzimowisk w kwocie 200 tysięcy złotych. Prezydent Elbląga zaprasza mieszkańców do udziału w konsultacjach społecznych Gminnego Programu Rewitalizacji dla miasta Elbląga do 2030 roku. Konsultacje przeprowadzone będą w okresie od 23 stycznia do 27 lutego. W konsultowanym dokumencie znajduje się m.in. lista planowanych przedsięwzięć rewitalizacyjnych. W programie określono także koszty tych przedsięwzięć oraz harmonogram ich realizacji. W ramach konsultacji 15 lutego o godzinie 17 w Ratuszu Staromiejskim odbędzie się spotkanie otwarte dla wszystkich mieszkańców. Szczegóły projektu dostępne są na stronie Urzędu Miasta. Opinie i uwagi można zgłaszać poprzez formularz konsultacji społecznych, który dostępny jest na stronie internetowej www.elblag.eu w zakładce Rewitalizacja oraz w Departamencie Strategii i Rozwoju Urzędu Miejskiego w Elblągu.
Zarząd Budynków Komunalnych uporządkował teren miasteczka handlowego przy ulicy Pestolloziego. W związku z tym zakończyła się rozbiórka części pawilonów handlowych. Spośród 87 pawilonów 47 zostało rozebranych. Pawilony, w których przeprowadzona jest aktualnie działalność, będą funkcjonowały bez zmian. Zarząd Budynków Komunalnych przewidział także pozostawienie kilku pawilonów dla ewentualnych przyszłych najemców, którzy w tym miejscu chcieliby otworzyć swój biznes. Przypomnijmy, że zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego na tym terenie publicznym przewidziane jest wprowadzenie tzw. zieleni urządzonej i na ten właśnie cel zostanie on przeznaczony. Możliwe, że powstanie tam zielony skwer, gdzie będzie można odpocząć, a przy okazji zrobić zakupy. Okres zimowy to zawsze trudny czas dla osób bezdomnych. W Elblągu mogą one skorzystać z kompleksowej pomocy, którą oferuje Miejskie Centrum Wsparcia Osób Bezdomnych i Uzależnionych przy ulicy Królewieckiej oraz w schronisku dla bezdomnych przy ulicy Nowodworskiej. Z kolei Straż Miejska i Policja wspólnie z pracownikami Elbląskiego Centrum Usług Społecznych patrolują miejsca, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne, proponując im doraźną pomoc oraz informując o możliwościach wsparcia. Ciepłe posiłki dla około 50 osób bezdomnych wydaje Caritas Diecezji Elbląskiej przy ulicy Zamkowej. Wszystkie służby, pracownicy urzędu oraz Elbląskie Centrum Usług Społecznych apelują do mieszkańców o czujność i zgłaszanie przypadków osób bezdomnych potrzebujących pomocy. Kwestia pogłębienia toru wodnego na rzece Elbląg oraz dalszy rozwój elbląskiego portu był głównym tematem rozmów włodarzy Elbląga z Arkadiuszem Marchewką, sekretarzem stanu w Ministerstwie Infrastruktury w Warszawie.
Jestem bardzo zadowolony, bo rozmowy w Warszawie były rozmowami partnerskimi. Zasada pomocniczości dla samorządu praktycznie była widoczna gołym okiem, gdzie wspólnie rozmawialiśmy na ten temat, jak tę dużą inwestycję, która jest rozpoczęta, a jak wiemy niezakończona, w jaki sposób doprowadzić do końca. Teraz trzeba ustalić wszystkie szczegóły i tutaj, tak jak pan minister Arkadiusz Marchewka powiedział, rozpoczynamy budowę harmonogramów, dokumentacji.
Przypomnijmy, że aby elbląski port mógł się rozwijać i wykorzystać potencjał, jaki daje przekop Mierzei Wiślanej, rząd musi pogłębić do końca tor wodny na rzece Elbląg. To niezbędna inwestycja, aby do elbląskiego portu mogły wpływać większe jednostki.
Cześć, siema Elbląg, kochani, 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Elblągu. Koniecznie musicie być z nami. Uwaga, ruszamy już w sobotę o godzinie 8:30 Parkrun, policz się z cukrzycą, przyjdźcie do Parku Modrzewie, o godzinie 12:00 Centrum Handlowe Ogrody, scena, licytacje, pokazy artystyczne, szpital wojewódzki, szpital miejski będą pokazywać sprzęt, robić badania profilaktyczne. Musicie koniecznie być z nami również podczas tych licytacji. W sobotę ruszamy od godziny 10, zaczynamy Uwaga, to jest zadanie, trzeba znaleźć stare kino Orzeł na ulicy Królewieckiej w jednostce wojskowej. Tam możecie o godzinie 11 obejrzeć seans filmowy, natomiast od godziny 10 zapraszamy do zwiedzania Muzeum Podziemnego Kaponiera. Od godziny 13 rusza scena główna na Starym Mieście. Grają zespoły, są licytacje, jako gwiazda zespół Dabska o godzinie 20. Uwaga, nowość, hymn Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na żywo podczas pokazu fajerwerków, podczas światełka do nieba będziemy widzieć będziemy mogli usłyszeć ten hymn na żywo. Bądźcie z nami przez cały dzień, będą stare samochody, będzie nauka pierwszej pomocy robiona przez Państwową Straż Pożarną, będzie zwiedzanie bramy targowej. Uwaga, można saunować w grupie wodnej w naszej rzece Elbląg. Musicie koniecznie być z nami, bądźcie z nami. Do zobaczenia. 32. finał Wielkiej Świątecznej Pomocy, 28 sobota, niedziela. Siema! Siema!
769 lat temu w Elblągu przebywał król czeski Przemysław II Ottokar. Król uczestniczył w krucjacie przeciw Prusom w Sambii. Na jego cześć utworzony tam gród nazwany został Królewcem. 677 lat temu we wsi Montowy Wielkie na Żuławach urodziła się błogosławiona Dorota, mistyczka i lokalnie czczona święta Kościoła katolickiego. 520 lat temu w Elblągu gościł Mikołaj Kopernik. Astronom brał udział w naradzie dotyczącej wysyłania posłów do króla. 27 stycznia 1580 roku ukazało się zarządzenie wskazujące Elbląg jako jedyne miasto na Bałtyku, w którym statki angielskie mogły wyładowywać swoje towary. W nocy 24 stycznia 1738 roku na Nowym Mieście wybuchł wielki pożar, uwieczniony później w miedziorycie Endersza. Skutki pożaru skłoniły Elblążan do zmian w przepisach pożarowych. 251 lat temu w Elblągu przestało obowiązywać prawo lubeckie. Miasto podporządkowano centralnej władzy pruskiej. 208 lat temu rozpoczęła się wielka przebudowa Elbląga. Likwidowano mury obronne i fosy, budowano nowe ulice i place. Nowy rynek otrzymał nazwę Plac Wilhelma. Dziś jest to Plac Słowiański. 192 lata temu w Fiszewie Prusacy zastrzelili internowanych w Prusach polskich powstańców. Zginęło 8 żołnierzy, a 12 zostało ciężko rannych. W styczniu 1859 roku zawiązano Elbląskie Towarzystwo Żeglugi Parowej. 23 stycznia 1945 roku w godzinach wieczornych na ulicach miasta niespodziewanie pojawiły się rosyjskie czołgi. Rozpoczęła się trwająca ponad 2 tygodnie krwawa i wyniszczająca bitwa o Elbląg. 67 lat temu zawiązał się oddział Polskiego Towarzystwa Historycznego w Elblągu. Prezesem został Włodzimierz Sierzputowski.
65 lat temu Szkoła Podstawowa i Liceum Ogólnokształcące nr 1 w Elblągu otrzymały imię Juliusza Słowackiego. Również 65 lat temu Filharmonia Narodowa objęła Elbląg swym patronatem. Orkiestra Filharmonii koncertowała w naszym mieście przynajmniej raz w roku. 29 stycznia 1962 roku ukazał się pierwszy tom Rocznika Elbląskiego, wydawnictwa naukowego Elbląga, które ukazuje się do dziś.